Dolna część obrazu była no, w stanie katastrofalnym. I obraz w czterdziestym piątym roku, e, przy, znaczy przystąpiono najpierw do zabezpieczenia tego obrazu i e, brał, e, znaczy pracę prowadził nestor e, polskiej konserwacji, twórca Polskiej Szkoły Konserwacji, profesor Bogdan Marconi. Konserwa- zabiegi konserwatorskie trwały cztery lata do czterdziestego dziewiątego i należy, należy jak z dużym szacunkiem podchodzić do tego, co w bardzo trudnych warunkach, ograniczonych możliwości technologicznych zostało z tym obrazem zrobione. Praktycznie pomimo powiedzmy jeszcze nierozwiniętej sztuki konserwacji, ograniczeń materiałowych, powoje-, powojennych ograniczeń materiałowych, ta konserwacja wytrzymała przeszło sześćdziesiąt lat. To jest bardzo, bardzo dobry wynik. Proszę zwrócić uwagę na takie miękkie, miękkie fałdy, które się tutaj y, są widoczne na, na obrazie. Obraz był po prostu bardzo mocno zawilgocony, wyglądał jak mokra szmata. Mokra, przegniła szmata. Tutaj może, może inaczej. Musiałbym Państwu opisać, y, ponieważ obraz y, po, y, po wydobyciu był zbutwiały, płótno, na którym został namalowany, już nie było w stanie go udźwignąć. Czyli jednym słowem, tak jak mamy tutaj ten haft zawieszony na ramie, czyli może sobie zwisać, obraz po wydobyciu, po zbutwieniu nie mógłby tak wisieć, ponieważ by się rozerwał pod własnym ciężarem. I dlatego jednym, jednym z zadań, jednym z podstawowych zabiegów konserwatorskich było wzmocnienie struktury, czyli podklejenie go drugim płótnem, na którym obraz praktycznie wisi, na nowym płótnie, bo stary już po prostu nie ma, nie ma tej wytrzymałości. Tak wyglądały makrozdjęcia płótna. Widać wyraźnie resztki grzybni, a tutaj zdjęcia mikroskopowe. Praktycznie we włóknach widać strzępki grzybni. Po prostu grzyb, go, grzyb tą celulozę zawartą w płótnie zjadał.
Krajki. Wygląda to w ten sposób, że żeby obraz mógł być zawieszony poza tą częścią malowaną, są fragmenty płótna, które mają charakter pomocniczy. Czyli jednym słowem są fragmenty płótna niepokryte farbą, za które to fragmenty możemy go zamocować do ramy, czyli powiesić go, przybić bez, bez powiedzmy narażenia obrazu na uszkodzenia. Zawijamy na ramę, przybijamy gwoździami i to się trzyma, wisi. To jest właśnie taki fragment oryginalnej krajki płóciennej, tak jak żeśmy go przed konserwacją zastali. Czyli jednym słowem jest to jakby konstrukcja tego obrazu, prawdziwa, oryginalna konstrukcja obrazu. Więc proszę teraz zobaczyć, zaprezentuję, jak, jak słabe było to płótno. To płótno jest na dodatek jeszcze przewoskowane. To jest wosk pochodzący z dalszych z zabiegów konserwatorskich powojennych. Proszę zobaczyć, to jest płótno. Widać, że płótno rozpada się w rękach. Identyczny, identyczny to jest płótno również Matejki, pochodzące z obrazu, z autoportretu Matejki. Jest to dokładnie identyczne płótno, jak to, które Państwu przed chwilą za, zaprezentowałem. Proszę zobaczyć. Praktycznie możemy szarpać, robić z tym, co chcemy. Płótno jest w znakomitym stanie. Matejko używał znakomitych materiałów. Jakby był bardzo solidnym, bardzo solidnym nie tylko malarzem, mówię o umiejętnościach, po prostu był człowiekiem jakby z gruntu solidnym. To, co zostawiał, miało być bardzo solidne i trwałe. Nawet wszystkich obrazów, i małych, i dużych, po prostu rozwijał z beli określoną ilość, odcinał i, i, i na tym malował. Także to jest dokładnie to samo płótno, co zostało użyte do bitwy pod Grunwaldem i stan tego płótna. To płótno było również gruntowane fabrycznie. I widać, że pomimo tego miętoszenia grunt się nie osypuje. Także to był, no powiedzmy, taki Mercedes wśród płócien. Który Państwu prezentowałem, był przewoskowany. Tak by które nie były pokryte farbą. Tu jest jeden ze szczególnych fragmentów, proszę zobaczyć, są fragmenty. To jest fragment z górnej części, z górnej Górny fragment brzegu kompozycji. Także tutaj są jeszcze fragmenty brzegu farby. I to jest fragment wyreperowany. Proszę zwrócić uwagę, no może naprawy są dosyć precyzyjnie wykonane, także płótna do naprawy obrazu. Części obrazu nie ma. Został wysypany, roz, nastąpiły jakieś rozdarcia, uszkodzenia mechaniczne i żeby uzupełnić, wkleić właśnie płótno, czyli żeby wszystkie warstwy miały swoją ciągłość, również warstwa płótna, trzeba było wyreperować krajki i dopiero to nie znaczy, że wszystkie obrazy będą się tak kleiły. Więc robimy próbki, sprawdzamy, znaczy próby klejenia różnymi klejami, sprawdzamy, który sposób wykonuje się yy, najlepiej, najlepsze, no, spełnia nasze oczekiwania i wtedy już ciągniemy resztę, to znaczy prowadzimy dalej takie klejenie. To wygląda w ten sposób, że mamy yy, narzędzie, które jest taką szpachelką podgrzewaną elektrycznie. Nakładamy klej, rozgrzewamy i klej się topi pod wpływem temperatury, a następnie przy spadku tej temperatury, przy schłodzeniu tężeje. Tutaj jest sam początek konserwacji, gdzie lico obrazu zostało zaklejone bibułką japońską, ponieważ y, zdawaliśmy sobie sprawę, że odwrocie obrazu, czyli tył obrazu będzie skrobany. Więc żeby zabezpieczyć, żeby lico, czyli farba była zabezpieczona przed naciskiem, yy, została zaklejona, zaklejona bibułką japońską za pomocą takiej masy klejącej, która zabezpiecza, idealnie się ta bibułka układa po, yy, po fakturze obrazu i dzięki temu farba jest zabezpieczona przy okazji właśnie takich nacisków, skrobania. Yy, i w ten sposób zdjęty. Tutaj widzimy, słabo widzimy, yy, zostały przeprowadzone badania mikrobiologiczne, ponieważ wiadomo było, że w czasie wojny obraz był bardzo poważnie skażony pleśniami, bakteriami.
W zasadzie no, po prostu było, zapewne było niewiele, niewiele czynników, które można byłoby wykluczyć. Po prostu już obraz bez, yy, po zdemontowaniu ramy yy, są przygotowane takie banderole płócienne, czyli lico obiektu zostało zasłonięte pasami płótna, ponieważ obraz miał być kładziony licem do dołu, istniało realne zagrożenie, że po latach, yy, po latach od konserwacji dublaż może się powoli zacząć rozspajać, czyli to płótno wzmacniające, które było yy, takim czynnikiem nośnym w tym obrazie, yy, zacznie się odklejać od oryginalnej struktury obrazu i wtedy to by było dla obrazu bardzo niebezpieczne. Tutaj odstawiamy obraz i zostało, został przygotowywany podest, rodzaj takiego stołu, na którym cała konserwacja była przeprowadzana. Tu już jest ten y, podest gotowy. Obraz teraz jest kładziony licem do dołu. To, o czym mówiłem, pasy płócienne podtrzymują obraz, ponieważ pomimo tego, że obraz był mocno naciągnięty, ugięcie tego obrazu było w granicach dwudziestu pięciu centymetrów, czyli obraz się wyciągał tak, że odstawał od krosna około dwadzieścia pięć centymetrów. W momencie, kiedy mamy z do czynienia z obrazem bardzo kruchym, to jest po prostu takie podtrzymanie dodatkowe. Skalpeli lekarskich, chirurgicznych. Tak to wygląda. Z takich skalpeli w trakcie konserwacji, w trakcie oskrobywania odwrocia użyliśmy około, szacunki są podzielone, ale na pewno nie mniej niż trzy i pół tysiąca, być może nawet więcej. Dlaczego tak dużo? To jest skalpel jednorazowy, on się zużywa. Ponieważ obraz jest kruchy, yy, musimy uży-, posługiwać się narzędziami ostrymi, takimi, które będą ładnie zestrugiwały ten wosk. Jeżeli skalpel się tępi, to żeby taką strużynę uzyskać, musimy mocniej przycisnąć. W momencie, kiedy mamy obraz kruchy, tak jak Państwo widzieliście, w zasadzie płótno rozlatuje się w rękach, mocniejsze naciśnięcie będzie skutkowało tym, że włókna celulozy będą pękały, nawet w sposób niewidoczny dla nas, ale generalnie wtedy po takim skrobaniu płótno będzie dużo słabsze. Tak jakbyśmy rozluźniali strukturę, no, poszczególnych włókien.
W takich kombinezonach, jak, w jakich Państwo mnie, dokładnie takich samych, jakim yy, prac, znaczy ten, ten kombinezon, który mam na sobie, jest dokładnie takim samym, w jakich pracowaliśmy przy konserwacji. Yy, to są, to są wymogi zarówno zdrowego rozsądku, jak i wymogi sanepidu. Wygląda to w ten sposób, że po, yy, po etapie czyszczenia obrazu mechanicznie, czyli takiemu właśnie zeskrobywaniu yy, za pomocą skalpeli, trzeba było przejść do drugiego etapu, czyli do czyszczenia chemicznego. I tam używaliśmy kolejno różnych rozpuszczalników, które są bardzo szkodliwe dla zdrowia. Yy, ponieważ konserwacja była wykonywana w miejscu, gdzie obraz jest eksponowany. To nie była pracownia konserwatorska, tylko galeria. W związku z tym nie należało się tam spodziewać, no i nie było czegoś takiego jak na przykład wydajne, wydajna wentylacja. W związku z tym trzeba było na różne możliwe sposoby ograniczyć wpływ rozpuszczalników zarówno na nas, jak i po części na zwiedzających. Także rozpuszczalników nie przenikają i nie wnikają przez skórę. Także powiedzmy jesteśmy zabezpieczeni. Natomiast drogi oddechowe chroniliśmy takimi maskami z filtrem węglowym. To jest zadziwiające, że jeżeli pracujemy w atmosferze, gdzie w zasadzie ciężko wytrzymać od powiedzmy takiego przykrego zapachu, bo zapach na przykład benzyny wydaje się, jeżeli tankujemy samochód, wydaje się nawet czasami przyjemny. Natomiast w momencie, kiedy jest tego za dużo, jest, no, czuje się, czuje się, no, że jest to co najmniej uciążliwe, ale oczywiście również szkodliwe. Setki zużyli, bo to było y, samo czyszczenie, samo czyszczenie odwrocia to było siedem miesięcy. siedem pierwszych miesięcy to była likwidacja kleju, który umożliwił naklejenie czy tam podklejenie obrazu drugim płótnem. Taki jeden yy,